Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość z udziałem posłów pana Andrzeja Jaworskiego oraz pana Arkadiusza Czartoryskiego. Oddaję głos panu posłowi.
Szanowni Państwo, poprosiliśmy Państwa na tę konferencję w związku z dziwnym zachowaniem ministra Budzanowskiego, który stosuje różne standardy w zależności od sytuacji do różnych spółek Skarbu Państwa. Chciałbym przypomnieć, że parę dni temu opinia publiczna żyła informacją, kiedy to minister odwołał prezesa Giełdy Papierów Wartościowych tylko i wyłącznie dlatego, jak sam to określił, że prezes zachowywał się nieetycznie biznesowo. I ta decyzja zapadła błyskawicznie. My, jako posłowie Prawa i Sprawiedliwości, od ponad roku bardzo dokładnie przypatrujemy się i pytamy ministra Skarbu Państwa o to, co dzieje się w Gdańskiej Spółce Energa. Przypomnę, że w styczniu ubiegłego roku wystosowaliśmy interpelację do pana ministra odnośnie także nieetycznych działań naszych zdaniem podejmowanych przez prezesa Energi S A. Nie doczekało się to żadnej reakcji ze strony ministra. W międzyczasie dochodziły różne informacje na temat nieprawidłowości w tej spółce. Wielokrotnie zadawaliśmy pytania, robiliśmy interpelacje na ten temat. Dzięki akcji zapoczątkowanej przez pana posła Arkadiusza Czartoryskiego w końcu postanowiliśmy wybrać się kilka razy do Energi, aby przejrzeć dokumenty, które nas interesują i które mogłyby potwierdzić te informacje, o których mówimy. Nie zostaliśmy wpuszczeni, dokumenty nie zostały nam przekazane, mimo iż pan poseł otrzymał zapewnienie, że przynajmniej one w krótkim okresie do nas trafią. W związku z powyższym w październiku ubiegłego roku wystosowaliśmy zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa poprzez działanie na wielką szkodę przez osoby w zarządzie i w Radzie Nadzorczej koncernu energetycznego Energa S A. I na początku tego roku dostaliśmy powiadomienie z prokuratury okręgowej w Gdańsku, iż prokuratura wszczęła oficjalne postępowanie w tej sprawie w sprawie możliwości wyrządzenia szkody majątkowej wielkich rozmiarów w majątku spółki Energa S A w wysokości około czterystu milionów złotych poprzez nadużycie uprawnień lub niedopełnienie swych obowiązków przez osoby zobowiązane do zajmowania się sprawami majątkowymi spółki Energa S A przy realizacji inwestycji elektrowni Ostrołęka oraz zakupie elektrociepłowni w Kaliszu, a także poprzez doprowadzenie do utraty środków zgromadzonych w funduszu inwestycyjnym dla spółek Energa S A, Energa Trading S F I O, to jest o czyn z artykułu dwieście dziewięćdziesiątego szóstego paragraf pierwszy Kodeksu Karnego i artykułu dwieście dziewięćdziesiątego szóstego paragrafu trzeciego Kodeksu Karnego innego.
Chcę przypomnieć, że minister w tym czasie ani razu na ten temat się publicznie nie wypowiedział. Główne media, które tę informację otrzymały kilka dni temu, też tym tematem się nie zajęły. W momencie, kiedy każde inne mniejsze działanie jakiegokolwiek zarządu prowadzi do natychmiastowej dyskusji i także do zdecydowanych natychmiastowych działań ze strony Ministerstwa Skarbu. Tutaj mamy do czynienia, w mojej ocenie, że Energa jest bardzo dobrym reklamodawcą dla wielu mediów i zwłaszcza jest to widoczne w okręgu pomorskim, gdzie jest siedziba tej spółki. Natomiast działalność prezesa i zarządu są na tyle, nie boję się tego słowa powiedzieć, bezczelne, że nie przejmują się w ogóle tym, co powie minister i jak minister się zachowa. Dlatego dzisiaj publicznie zadajemy to pytanie, czego boi się minister Budzanowski i dlaczego w tej sprawie nie zabiera głosu. Pokrótce przedstawimy teraz informację, czego dotyczyło zawiadomienie do prokuratury i nieprawidłowości w spółce. Bardzo proszę.
Jedno jeszcze uzupełnienie. Ja jestem posłem z Ostrołęki, ale też i moi koledzy otrzymali pisma z kancelarii prawnej, adwokackiej, która te, które to pisma się sprowadzają do mniej więcej do tego, że posłowie nie mogą o nic pytać, ponieważ ustawa o mandacie posła i senatora jest mętna. Więc Energa zareagowała na, na nasze pytania, no ale w sposób szokująco skandaliczny. Nie zamierzamy z kancelarią prawną się spierać o ustawę o wykonywaniu mandatu posła i te pisma z kancelarii pozostawiliśmy bez odpowiedzi. W sposób oczywisty dla mnie Energa S A utraciła wielkie pieniądze. Na przykładzie inwestycji w Ostrołęce są to miliony, dziesiątki milionów, a może nawet setki milionów złotych utracone bezpowrotnie. I ja powiem Państwu, że no, oczywiście za, rząd polski, pan minister Budzanowski, koncerny energetyczne mają prawo do tego, żeby autonomicznie podejmować decyzje, gdzie będą podejmowane inwestycje, gdzie będą wydatkowane pieniądze, które pochodzą od klientów, którzy zakupują każdego dnia prąd i płacą za energię elektryczną. I o to ja nie mam pretensji, że w mieście Ostrołęka nie będzie budowana ta elektrownia. Jednak jeżeli jest podjęta jakaś decyzja i przez pięć lat w czasach rządów Donalda Tuska wykłada się dziesiątki i setki milionów złotych Dewastuje się przyrodę na obszarze stu, prawie stu hektarów, wycinając najpierw las, zmieniając plany zagospodarowania przestrzennego, budując drogi dojazdowe, następnie korytując na ogromnym obszarze grunt i zostawia się krajobraz księżycowy, który dziesiątki, może nawet setki lat będzie, przyroda będzie się odradzała, a następnie podejmuje się już w momencie rozpędzonej inwestycji decyzję, że jednak nie będzie budowana elektrownia w Ostrołęce, a pan minister Budzanowski mówi, że ta, ta budowa to jest absolutny bezsens, ponieważ nie potrzeba w Polsce tyle prądu. I nawet można by się zgodzić, że pan minister Budzanowski ma jakieś wyliczenia, ile prądu będzie potrzeba w Polsce. Tylko na litość boską, moim zdaniem trzeba było myśleć jesienią ubiegłego roku, latem ubiegłego roku, wiosną ubiegłego roku, w dwa tysiące jedenastym, w dwa tysiące dziesiątym, wtedy, kiedy wykonywano ogromną masę czynności i wydatkowano dziesiątki i setki milionów złotych. To nie jest tak w Polsce, że raptem się komuś odwidziło, odwidziało i teraz mm, porzuca wodociągi z rzeki Narew za dziesięć milionów złotych, makroniwelację terenu, wyrąbane lasy, oświetloną działkę, słupy oświetleniowe. To wszystko porzuca raptem, bo pan minister mówi, że to jest absolutnie lokalny interes zbędny w krajowym systemie elektroenergetycznym. Paradoks tej sytuacji polega na tym, że obecne władze koncernu Energa zdały sobie sprawę, że straciły wielki majątek, podejmując błędną decyzję, zatrudniając ludzi, produkując masę dokumentów analitycznych, uzyskując dziesiątki, dziesiątki zgód, produkując takie dokumenty jak oddziaływanie na środowisko, uzyskując pozwolenia wodnoprawne, zdały sobie z tego sprawę. Bo wyobraźcie sobie Państwo, że ta elektrownia, która miała być w Ostrołęce budowana, budowa ta zaskutkowała wyrąbaniem lasu, zapłatą za ten wyrąb gminie pod miastem Ostrołęka, gminie Rzekuń, wielkiej kwoty dziesięciu milionów złotych, a dzisiaj, kiedy już w ubiegłym roku gmina te dziesięć milionów złotych zupełnie spożytkowała, dzisiaj władze Energa wynajęły kancelarię prawną, która żąda od gminy oddania tych pieniędzy. To jest po prostu taki cyrk, który powinien znaleźć się na czołówkach gazet. Gmina Rzekuń, szanowni państwo, ma sześć milionów dochodów. Budżet gminy Rzekuń ma, jest to sześć milionów dochodów. Za wycinkę lasu Energa S A zapłaciła dziesięć milionów. W dwa tysiące dwunastym roku spadł deszcz pieniędzy na gminę, która wydatkowała na, na wszystkie swoje zobowiązania, na drogi, na remonty, na inwestycje. Nie ma już tych pieniędzy. A dzisiaj Energa, zdając sobie sprawę, że poniosła ogromne wydatki, wynajmuje kancelarię prawną i naciska gminę, żeby z kolei gmina oddała te dziesięć milionów. Wójt gminy mówi do mnie: panie pośle, jeżeli mielibyśmy oddać te dziesięć milionów, to na piętnaście dwadzieścia lat muszę gminę zadłużyć. To jest po prostu szarpanina władzami samorządowymi nieprawdopodobna, nieprawdopodobna. Jakieś przesiedlenia ludności nastąpiły. No, pokazywałem tutaj Swojego czasu na, na tym ekranie, jak wygląda z lotu ptaka ten stuhektarowy między miastem Ostrołęką a gminą Rzekuń obszar w otulinie miasta Ostrołęki. To są ogromne pieniądze utracone. Jeżeli wybudowano w Ostrołęce wodociągi z rzeki Narew, Narew do chłodzenia bloków węglowych, energetycznych węglowych o mocy tysiąc megawatów, to te miliony już są stracone, bo te wodociągi nadają się do chłodzenia bloków węglowych. Jeżeli dokonano makroniwelacji terenu za kilka milionów złotych pod budowę bloków węglowych, to ten teren tak przygotowany nadaje się do budowy bloków węglowych i te pieniądze są już utracone. Jeżeli wykonano oświetlenie, drogi dojazdowe, które urywają się w środku działki, no to jest wszystko stracone. Jak można w ten sposób postępować? I jeszcze raz to powtórzę, ja się nie gniewam, że, nie, że ktoś podejmuje w rządzie decyzję, że nie będzie w Ostrołęce budowana elektrownia, ale trzeba było myśleć kilka lat temu, a nie zmuszać miasto Ostrołękę, gminę Rzekuń do zmiany planów zagospodarowania przestrzennego, zatrzymywać drogę krajową sześćdziesiąt jeden, budować wodociągi. Polskie sieci elektroenergetyczne kilka lat temu podpisały umowę na wybudowanie odpowiednich sieci czterysta kilowoltów do działki, na której miała być budowana elektrownia w Ostrołęce. I na co teraz te sieci tam zostały doprowadzone? One się nadają do odebrania prądu z takiej elektrowni tysiąc megawatów. Rozpoczęto modernizację linii kolejowej. To wszystko zostało zmarnotrawione, zmarnotrawione. Zerwano wieloletnie umowy podpisane na dostawę węgla kamiennego. No, jeżeli, jeżeli ktoś myśli na dwadzieścia lat do przodu, to podejmuje wieloletnie umowy. Podpisano z elektrownią, z kopalnią Bogdanka wieloletnie umowy na dostawę węgla kamiennego, które zerwano, a kopalnia Bogdanka straciła na akcjach. No, została oczywiście zatrudniona załoga, prezes, wiceprezesi, rada nadzorcza, wyjazdy studyjne, szkolenia, konferencje prasowe. No wszystko to kosztowało ciężkie pieniądze. I raptem się komuś odwiduje, pan minister, proszę sięgnąć do protokołu, tutaj w parlamencie się wypowiada pan minister Budzanowski, że, że to jest kwestia <clears throat> lokalnego interesu, które podnosi poseł Czartoryski z Ostrołęki i to jest w ogóle wstyd, panie pośle, mówi do mnie, żeby pan tak silnie tutaj, prawda, ten lokalny interes ponad interes państwa polskiego przedkładał. A przecież to na szczeblu rządowym podjęto tę decyzję. Jak upomnieliśmy się o dokumenty, to nas po prostu nie wpuszczono. Co to jest w ogóle, że przyjeżdżają parlamentarzyści w imieniu swoich wyborców, którzy pytają, jak można zostawić w środku miasta taką działkę stuhektarową wykorytowaną do żółtego piasku. I jedziemy do Energa S A, a ci odcinają nam klatkę schodową, że nie możemy wejść na klatkę schodową do siedziby zarządu. To my wchodzimy do windy, to straż, ochrona koncernu Energa S A odcina nam windę. A wiedzieliśmy, że tego dnia jest posiedzenie Rady Nadzorczej, byli przedstawiciele ministra skarbu na, na, na spotkaniu. No niestety tak nie można postępować. Takie gigantyczne zmiany decyzji wymagają konsultacji społecznych. Nigdy Nigdy pan prezes Bieliński, ani nikt z koncernu Energa S A nie pytał się parlamentarzystów, co sądzą na temat tej budowy i widocznie uznał, że nie ma najmniejszego powodu, żeby w jakikolwiek sposób miał wyjaśnić parlamentarzystom z regionu, dlaczego wstrzymano tą budowę, bo nigdy ze mną nie miało miejsca i z panem senatorem z Ostrołęki, czy z innymi posłami z mojego okręgu nie miało miejsca żadne, żadne spotkanie wyjaśniające. Dostaliśmy tylko jedną odpowiedź z kancelarii prawnej, która jest no, w kategoriach mm, szokujących, ponieważ mówi ona, ta odpowiedź, że ustawa o mandacie posła i senatora jest zupełnie mętna i nie ma po-, nie jest podstawą do zadawania takich pytań. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, na przełomie roku poszła informacja z Polskiej Agencji Prasowej, że prokuratura rejonowa odmówiła śledztwa w sprawie niedopuszczenia posłów do czynności wyjaśniających na terenie Energii. Chciałem poinformować, że prokuratura okręgowa w Gdańsku takie śledztwo wszczęła. Jesteśmy przekonani, że tutaj prawo jest po naszej stronie i ten temat także będziemy badać. Ja jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, że dzięki uporczywości pana posła Czartoryskiego mogliśmy się przyjrzeć innym inwestycjom, dziwnym inwestycjom w Enerdze S A. Dzięki temu także dowiedzieliśmy się o tym, że Energa S A kupiła spółkę w Sztokholmie, która nazywa się Energa Finance A B. I jak dowiedzieliśmy się już oficjalnie z informacji przedstawionych przez zarząd i przez pana ministra, spółka ta ma w najbliższym czasie wyemitować euroobligacje. Zadajemy publicznie pytanie, dlaczego akurat euroobligacje mają być wydane w Sztokholmie? Czy nie chodzi tutaj o to, aby bank, który zawsze jest gwarantem emisji, nie musiał być wybrany w drodze przetargowej zgodnie z polskim prawem, tylko że będzie to jeden z banków, który ma swoją siedzibę na terenie Szwecji. Pytamy także, jakie mają być zabezpieczenia pod te euroobligacje, bo w tym momencie nie wiemy, czy to będzie sieć, czy to będą konkretne budynki, czy to będą konkretne działki. I to jest nowy wątek, który także do prokuratury został złożony i też tym tematem prokuratura, jestem przekonany, się zajmie. Natomiast podsumowując, jestem przekonany, że gdyby nie bardzo mocna pozycja, nie wiemy dlaczego, prezesa Energii S A, na pewno Skarb Państwa postępowałby zupełnie inaczej. To, o czym mówimy, pokazuje, że minister Budzanowski boi się prezesa, nie wyciąga żadnych wniosków ze względu na jego działania, a prze do przodu w sprawie prywatyzacji energii, co może być elementem właśnie odwrócenia uwagi od wszystkich tych nieprawidłowości, które miały miejsce naszym zdaniem, i ucieczka do przodu poprzez zupełnie nowy zarząd, który, nowego właściciela, który tym tematem nie będzie się przejmował. Jeżeli macie Państwo do nas pytania, jesteśmy do Waszej dyspozycji.
Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.